Świat się zmienia i podejście do matematyki powinno również. Szkoła, ułamki równa się wspólny mianownik. My podejdziemy do zagadnienia troszeczkę inaczej. Chcesz porównać ułamki? Zapomnij o wspólnym mianowniku. Zapraszam.
Zobaczcie, porównujemy dwa ułamki. Mnożymy 8 razy 4 to jest 32, 7 razy 5 35. Większa liczba to jest oczywiście 35, więc większy ułamek 5 ósmych. Idziemy dalej. 30 razy 17 to jest 510. 23 razy 23 mamy wynik 529. Większy ułamek jest 23 trzydzieste. I ostatni przykład, zawsze to działa. Tutaj mamy mnożenie 31 900, drugie mnożenie 181 razy 150 to jest 27 150. Większy ułamek jest ten pierwszy.
Jeśli podobał Ci się materiał, zaobserwuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i do następnego. Siema!